Czym jest Kulturalna Stodoła? Dziś odbywa się tu znakomity spektakl, a o więcej zapytałam właścicieli obiektu.
Chciałabym powitać wszystkich serdecznie w Kulturalnej Stodole w Lutyni. To właśnie tutaj zapraszamy naszych gości do udziału w koncertach, eventach kulturalnych, a także w przedstawieniach teatralnych. To właśnie tutaj, w tym miejscu powstała grupa teatralna Qlturalni i to dzisiaj tutaj odbędzie się premiera naszej drugiej sztuki pod tytułem Szkoła niedostateczna.
Teraz sam będziesz jej te sprawy tłumaczył?
Mi w zupełności wystarczyło, że moja edukacja w szkole zakończyła się na rozmnażaniu paprotników.
No i to wszystko wyjaśnia, że w tych sprawach mchem obrastasz.
Co takiego?
Z racji tego, że jestem pedagogiem, podobnie jak e, moja e, żona Agnieszka również jest pedagogiem, stwierdziliśmy, że możemy ten temat w końcu poruszyć i powiedzieć, co tak naprawdę e, boli w szkole i, e, i co powinni, na co powinniśmy zwrócić uwagę, by ta szkoła po pierwsze stała nam się bliższa, a po drugie, żeby jeszcze lepiej służyła dzieciom.
A to dranie, najsłabszych uderzają.
Co robimy? Co robimy?
Dobra, robimy tak. Wokół sali rosyjskiej rozmieścić kolejno szóstą E, szóstą A, szóstą T i szóstą O.
Czyli szóste klasy na to!
Stodoła jest prawdziwą stodołą, po niemiecką stodołą, którą zaanektowaliśmy tutaj pod wydarzenia kulturalne. Pomysł zrodził się z tego, że kiedy znaleźliśmy się tutaj po raz pierwszy, zainspirowała, zainspirowało nas to podniesienie, które jest naturalną sceną.
Jeżeli chodzi o samą grupę teatralną Qlturalni, to oczywiście mamy już plany, żeby tworzyć dalej kolejne przedstawienia. I tutaj mogę zdradzić, że z okazji siedemsetlecia Lutynia będziemy chcieli e, zrobić coś specjalnego.
Wchodząc przed oblicze dyrekcji, należy dygnąć.
Co?
Co? Słucham? Należy się przedstawić, żeby pani dyrektor wiedziała, z kim rozmawia. Zrozumiano?
No nie mieliśmy funduszy na całość tego projektu, w związku z tym napisaliśmy projekt, który został wybrany i bardzo pomogła nam Kraina Łęgów Odrzańskich, bo to właśnie dzięki nim mogliśmy zrealizować to marzenie i stodoła stała się kulturalną stodołą.